Tajemnicza wizyta wczesnym ranem. Wszystko zaczęło się o 3 rano w Watykanie, kiedy nowy papież, którego nazwisko nie zostało jeszcze oficjalnie ujawnione, obudził się nagle, czując nadprzyrodzoną obecność w swojej prywatnej kaplicy. Według informacji ujawnionych przez pracownika domu papieskiego doniósł on, że widział wyraźną, pogodną i imponującą postać papieża Franciszka ubranego na biało, z delikatnym blaskiem wokół jego ciała. Ale najbardziej niepokojącym szczegółem jest to, że Franciszek miał pogodną twarz, a jego pierwsze słowa brzmiały: „Nie lękajcie się, nie jestem już wśród żywych jak przedtem, ale nadal chodzę w niewidzialnym kościele”. Od tego momentu nowy papież słyszał słowa, które miały zmienić jego przeznaczenie, a może i przeznaczenie świata. Franciszek zaczął ujawniać to, co zobaczył po swojej śmierci, dokąd został zabrany i co Bóg zamierza uczynić na ziemi. A pierwszym objawieniem było przeznaczenie Franciszka, miejsce wśród strażników. Franciszek wyjawił, że kiedy opuścił ciało, nie poszedł bezpośrednio do nieba ani do czyśćca, ale do miejsca duchowej obserwacji zwanego Domus Custodum, dom strażników. W tym miejscu wybrane dusze poprzednich papieży, świętych i męczenników czuwają nad końcem czasów ludzkości. Tam został przyjęty przez świętego Piotra i Jana Pawła II, którzy pouczyli go o roli ostatnich papieży przed końcem. Powiedział nowemu papieżowi, że Kościół nadal będzie musiał stawić czoła dwóm wielkim wstrząsom. Pierwszy przyjdzie z wewnątrz, a drugi ze wschodu. Ale najbardziej szokujące miało dopiero nadejść. Ujawnił proroctwo bezpośrednio związane z październikiem 2025 roku. A według Franciszka ten miesiąc będzie początkiem oczyszczenia, które sprawi, że narody zadrżą. Proroctwo. O trzech ciemnych dniach nowy papież, ze łzami w oczach, miał usłyszeć od Franciszka, że ludzkość jest o krok od słynnych trzech dni ciemności, przepowiedzianych przez mistyków takich jak Anna Maria Taigi, Padre Pio i innych zapomnianych świętych. Franciszek stwierdził, że dzwony niebieskie zadzwoniły już dwa razy, a trzeci będzie nieodwracalny. Powiedział, że na niebie będzie widoczny znak, intensywne niebieskie światło nad Rzymem i to będzie oznaczało, że Nadszedł ten moment. Ale zanim to nastąpi, wielkie narody popadną w wewnętrzny konflikt, cyfrowa waluta zostanie narzucona siłą, a Kościół przejdzie przez podział, jakiego nigdy wcześniej nie widziano. Franciszek ostrzegał również, ci, którzy zachowują prostą wiarę, będą chronieni. Ci, którzy drwią z proroctw, stracą światło, gdy słońce zniknie. Ukryte przesłanie, wciąż nieujawnione. Franciszek pokazał nowemu papieżowi duchowy pergamin. Napisano na nim zdanie, które miało być prawdziwym wnioskiem trzeciej tajemnicy fatimskiej, ale które nigdy nie zostało ujawnione. Brzmiało ono: kiedy bezimienny następca usłyszy głos zmarłego, musi przygotować dom na ostatni klucz. Nowy papież zrozumiał, że jego rolą będzie nie tylko duchowe przewodnictwo, ale także przygotowanie drogi do ostatniego cyklu historii Kościoła. Franciszek polecił mu przywrócić trzy elementy: ciszę, post i adorację Eucharystii. Powiedział, że na tych trzech filarach wierna resztka będzie podtrzymywana w czasach, które nadejdą. Ale co dzieje się ze światem w międzyczasie? Franciszek odpowiedział przerażającym obrazem: ziemia w płoni. Sceny, które widział Franciszek, pokazał nowemu papieżowi wizje, które otrzymał na płaszczyźnie duchowej. Widział miasta pochłaniane przez gigantyczne fale, pustynie tworzące się tam, gdzie kiedyś stały lasy i dzieci płaczące na pustych placach. Powiedział: ogień, który człowiek rozpalił na świecie, będzie tym samym, który go pochłonie. Ale Bóg nadal oferuje schronienie. Franciszek powiedział, że Polska, Meksyk, Filipiny i części Afryki staną się schronieniami maryjnymi, gdy chaos zapanuje w regionach, które odrzuciły przykazania Boże. Nowy papież zapytał wtedy: a co mogę zrobić? Franciszek odpowiedział: po prostu słuchaj, mów mało, działaj z niepokalanym sercem. Od tego momentu misja nowego papieża była jasna, ale czy świat go zaakceptuje? Cisza, która podzieli Kościół po wizji katastrof, nowy papież zapytał, czy powinien natychmiast ostrzec świat. Ale Franciszek powstrzymał go i powiedział: nie wszystkie prawdy zostaną zaakceptowane. Milczenie będzie twoim pierwszym aktem odwagi. Wyjawił, że milcząc o pewnych decyzjach, nowy papież wzbudzi nienawiść wielu osób w samym Kościele. Biskupi i kardynałowie będą domagać się przemówień, politycznych sojuszy i publicznych oświadczeń, ale niebo będzie go pouczać od wewnątrz poprzez głębokie znaki pochodzące z modlitwy.
Franciszek stwierdził, że wilki będą przebrane za teologów i będą próbowały przekonać cię, że Ewangelia musi zostać napisana na nowo, aby zadowolić świat. Jednak prawdziwa Ewangelia nigdy nie była popularna i nigdy nie będzie. A potem nowy papież otrzymał ostatnie ostrzeżenie. Następny rok będzie oznaczał podział między tymi, którzy służą Bogu, a tymi, którzy służą systemowi. Ostrzeżenie. Przed technologią nadchodzącą ze wschodu Franciszek ujawnił zaskakującą informację. Nowa technologia pochodząca z Azji zostanie zaprezentowana światu jako boskie rozwiązanie chaosu. Obieca uzdrowienie, kontrolę nad przemocą, a nawet fałszywe objawienia duchowe. Jednak według niego technologia ta będzie miała ciemną duszę, będzie używana do rejestrowania myśli, emocji, a nawet intencji modlitewnych. Franciszek powiedział, że nowy papież musi dyskretnie ostrzec świat, ponieważ ci, którzy przyjmą to fałszywe światło, będą mieli trudności z rozpoznaniem głosu Boga w sobie. Będzie to jak fałszywa gwiazda, piękna, świetlista, ale martwa w środku. Nowy papież zrozumiał wtedy, że jego misją będzie również przeciwstawienie się tej duchowej inwazji zamaskowanej jako ludzki postęp. Ale opór rozpocznie się w określonym miejscu, ukryte sanktuarium, które musi zostać ponownie aktywowane. Franciszek pokazał nowemu papieżowi mapę duchową. Na niej jasno świecił punkt w regionie Europy Środkowej. To starożytne, mało znane sanktuarium, gdzie powiedział, że Matka Boża pozostawi widoczne ostrzeżenie dla ludzi. To sanktuarium, według Franciszka, powinno zostać reaktywowane jako jeden z 7 punktów światła na świecie, aby duchowo wspierać sprawiedliwych. Pozostałe 6 miałoby być rozprzestrzenione w Meksyku, Etiopii, na Filipinach, w południowych Włoszech, Rosji i podziemnym miejscu w Jerozolimie. Każdy punkt będzie schronieniem modlitwy podczas wielkiego upadku komunikacji i wiary, który nadchodzi. Franciszek ostrzegł, kiedy słowa przestaną być słyszane, kamienie będą wołać. I to właśnie w tym momencie nowy papież decyduje się zwołać coś bezprecedensowego. Powołanie 12 Straż Wszechmogącego, postępując zgodnie z instrukcjami ducha Franciszka, nowy papież, który jeszcze nie ujawnił światu swojego imienia, podejmuje ryzykowną decyzję. Potajemnie zwołuje 12 biskupów wybranych nie dla sławy, ale dla wierności. Ci mężczyźni według Franciszka będą strażnikami Najwyższego, odpowiedzialnymi za podtrzymywanie prostej wiary i dyskretne ogłaszanie znaków czasu.
Franciszek powiedział, że ci biskupi powinni żyć pokornie, unikać wywiadów i nigdy nie przyjmować światowych nagród. Ich nazwiska na razie nie zostaną ujawnione publicznie. Każdemu z nich zostanie powierzony sekretny i duchowy klucz. A gdy wszyscy 12 będą się modlić w tym samym momencie, coś wydarzy się w niebie. Franciszek wskazuje wtedy datę, w której to może się wydarzyć. Dzień, w którym niebiosa się otwierają. Franciszek przepowiedział, że 13 października 2026 roku świetlisty sygnał przetnie niebo ziemi, widoczny gołym okiem w biały dzień. Nie będzie to kometa ani zaćmienie. Będzie to coś niewytłumaczalnego i w tym momencie przygotowane serca odczują intensywną obecność Boga, podczas gdy ci, którzy szydzili, wpadną w panikę. Franciszek wyjaśnił, że będzie to początek czasu widzialnych wizyt, prawdziwych objawień świętych, aniołów i męczenników w miejscach publicznych takich jak szpitale, opuszczone kościoły i place. Nowy papież, zdumiony, zapytał, a czy będę żył, aby to zobaczyć? Franciszek nie odpowiedział, spojrzał na niego tylko czule i powiedział, zobaczysz, ale nie tak, jak sobie wyobrażasz. A potem Franciszek zaczął znikać. Ukryte dziedzictwo uciszonych papieży zanim całkowicie zniknął. Franciszek zostawił nowego papieża z ostatnim objawieniem. Nie jesteś pierwszym, który otrzymuje instrukcje od tych, którzy już odeszli. Wyjaśnił, że w całej historii inni papieże również mieli wizje i nadprzyrodzone spotkania, ale zostali uciszeni przez bojaźliwych lub skorumpowanych doradców. Mówi się, że takie nazwiska jak Pius XII, Paweł VI, a nawet Benedykt XVI otrzymywali przesłania od świętych, wizje Matki Boskiej, a nawet bezpośrednie ostrzeżenia od Chrystusa, ale niewiele dokumentów dotarło do opinii publicznej. Następnie Franciszek wskazał na tajne pomieszczenie w archiwach watykańskich, zwane Pokojem Świtu, w którym rzekomo przechowywane są niepublikowane proroctwa siedmiu papieży. Nowy papież będzie musiał poszukać tych zapisów, ale tylko poprzez modlitwę, post i milczenie. Tam znajdzie wskazówki dotyczące tego, co wydarzy się w ciągu najbliższych 3 lat. Prześladowania, podziały, ale także cuda, których nigdy wcześniej nie widziano. Aniołowie wybrani na czas końca. Franciszek ujawnił, że niebo wybrało Już siedmiu aniołów z konkretnymi misjami na ziemi. Nie przyjdą jako łagodne zjawy, ale jako aktywne siły ochrony, sądu i objawienia. Każdy z nich objawi się na kontynencie. Nie będą mówić głośno, ale poprzez widoczne znaki, zmiany pogody, nagłe światła, a zwłaszcza poprzez sny. Nowy papież będzie musiał nauczyć ludzi rozpoznawania tych znaków i nie dawania się nabrać na fałszywe spektakle. Według Franciszka wróg również wyśle swoich posłańców, a oni będą próbowali dezorientować wiernych sztucznymi znakami. Dlatego też istotne będzie, aby ludzie pozostawali w stanie nieustannej modlitwy, z dala od duchowej pychy i cyfrowych rozproszeń. Teraz walka nie toczy się już tylko o prawdę, ale o czas, a czas staje się coraz krótszy. Ostrzeżenie dla Kościoła, który nie chce słuchać. Franciszek ze smutkiem podzielił się bólem, jaki poczuł, gdy zobaczył, że części Kościoła porzucają swoją misję. Powiedział, że wielu księży stało się zwykłymi zarządcami, a niektórzy biskupi utracili zapał wiary, zamieniając zbawienie dusz na politykę oklasków. Zapomnieli, że zostali namaszczeni, aby zbawiać, a nie popisywać się. Franciszek wygłosił ostatni apel, aby nowy papież pokornie, ale stanowczo nalegał na duchowieństwo świata, aby powróciło do tego, co istotne: spowiedzi, Eucharystii, adoracji i prawdziwej miłości. Prosił, aby sakramenty nie były ukrywane, aby wezwania z nieba nie były uciszane i aby chorzy, biedni i grzesznicy zostali ponownie objęci opieką. Według niego Kościół, który nie słucha nieba, będzie zmuszony słuchać go, gdy sąd rozpocznie się u bram Watykanu. Ostatnie świadectwo Franciszka. Podczas ostatniego pojawienia się Franciszka przed nowym papieżem był on już prawie przezroczysty, otoczony światłem, które zdawało się pochodzić z wnętrza. Ze łzami w oczach powiedział: Powiedz ludziom, żeby nie bali się płakać, modlić się, kochać, bo czas na kalkulację minął. Teraz jest czas, żeby dać świadectwo. Wyjaśnił, że ludzkość zostanie wystawiona na próbę przez wielkie duchowe wstrząsy, ale Bóg pozwoli, żeby oddzielić ziarno od plew. Narody, które wyśmiewały Pismo Święte, zadrżą, a ci, którzy śmiali się z proroctw, będą szukać schronienia w wierze, którą pogardzali. Ale będą też cuda, natychmiastowe uzdrowienia, masowe nawrócenia i niemożliwe pojednania rodzinne.
Duch Święty zostanie tchnięty jak w czasach apostolskich. Ci, którzy pozostaną wierni, ujrzą chwałę, która została obiecana. A potem Franciszek zniknął w ciszy. Świat po wizji. Co teraz? Następnego ranka nowy papież wyszedł z kaplicy z przemienioną twarzą. Każdy, kto go widział, mówił, że w jego oczach było coś innego. Głęboki pokój, ale także niewidzialny ciężar. Uciekł do modlitwy i kilka dni później wygłosił swoją pierwszą homilię. Nie wspominając bezpośrednio o spotkaniu, powiedział: Przygotujcie swoje domy tak, jakby były kościołami. Wyłączcie hałas i posłuchajcie nieba. Czas hałasu dobiega końca. Posłuchajcie, co Duch mówi do kościołów. Od tego czasu znaki zaczęły się mnożyć w różnych częściach świata. Obrazy płaczących ludzi, prorokujących dzieci, aniołów widzianych w szpitalach. Ludzkość wydaje się powoli wchodzić w nowy cykl, ale pytanie, które odbija się echem wśród wiernych, brzmi: czy to będzie papież końca? A odpowiedź, zgodnie z ostatnim zdaniem usłyszanym od Franciszka, brzmi: on nie jest końcem, ale jest mostem.